To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek!
W naszym domu pada deszcz. Chodźcie zobaczyć. Deszczowy dom. Tosiu, szybko!
Już szybciej nie umiem! Uważaj, leci następna kropla! Szybko, podstaw miskę!
Mamy dziurę w dachu i z sufitu naszego pokoju pada deszcz.
O rety, ale nakapało.
Prosto na nasze łóżko.
Dobrze, że masz miskę.
Mam cię!
Dobra robota, synku. Zostaw tam miskę i zejdź tutaj do mnie.
O.
Gotowy? No dalej, raz, dwa, trzy. <laughs> Świetnie. Ty też, Tosiu. Pięknie, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
<laughs> Pomożecie mi zdjąć tę pościel? Zdejmijcie poszewki z poduszek.
Dobrze.
Mamusiu, dlaczego w dachu jest dziura?
No cóż, tatuś uważa, że obluzowała się dachówka. Niedługo to naprawi.
Pomogę mu.
O, będzie się cieszył.
Mamusiu, gdzie będę dzisiaj spała?
Tutaj, u góry, tak jak zwykle. Tatuś naprawi dach, a ja wypiorę i wysuszę pościel. O, księżycowego króliczka też.
Księżycowy króliczek! Księżycowy króliczek to moja ulubiona przytulanka. Teraz jest cały mokry. Pomożesz mi wysuszyć króliczka, mamusiu?
Nie, Tosiu. Najpierw trzeba go wyprać.
Czemu?
Widzisz, woda, która cieknie z dachu, może być brudna. Pomożesz mi go włożyć do pralki?
Tak, pokręci się jak na karuzeli.
<laughs> No dalej. Idź pierwsza.
Mój księżycowy króliczek znalazł się w pralce. Cześć, księżycowy króliczku. Wtedy usłyszeliśmy dzwonek.
O, Tosiu, otworzymy drzwi?
Zostanę tutaj z króliczkiem.
Dzień dobry!
Cześć!
Czy to tata?
Wejdźcie proszę, nie Tymku, to Kaja! O!
Cześć, Tymek!
Kaja to nasza koleżanka.
No, zdejmujemy.
Mieszka 3 domy obok.
O, jeszcze rączka.
Mamusia przyprowadza ją do nas. Kaja, zobacz, jak lecą krople z sufitu.
Pa, pa, kochanie.
Pa! Gdzie jesteś, Tymek?
Jestem tutaj na samej górze.
Cześć, Tymek!
Cześć, Kaju.
O, z waszego sufitu pada deszcz.
Tak, łapię krople, żeby łóżko to się nie zamoczyło się jeszcze bardziej.
Leci następna.
Zaraz ją złapię. Mam cię!
<laughs> Gdzie jest Tosia?
Jest na dole. Księżycowy króliczek pierze się w pralce. Spadały na niego krople i się zamoczył.
Dobra, to zobaczę, co u niej.
Dobra.
Cześć, Tosiu. Cześć, Kaju. Z króliczkiem wszystko dobrze? Tak, oby tak. Mamusiu! Pranie się skończyło! Mogłabyś wyciągnąć króliczka?
Oczywiście, że tak.
Szybciutko.
O, biedny króliczek.
Wygląda zabawnie. <laughs> Bardzo ładnie pachnie, co nie, Tosiu? Tak, to prawda. Chodź, Kaju. Położymy go na oknie, to wyschnie. Dobra. Połóżmy go tutaj. Dobrze. To tatuś już wrócił.
Cześć, drużyno! Oh, ale dzisiaj pada! <laughs> Cześć.
Hej.
To w którym miejscu cieknie?
Cześć, tato! Chodź do góry, a coś ci pokażę.
Już idę, synku!
Zobacz, krople wpadają do miski. Ja ją tam postawiłem.
O, świetnie! Zobaczymy, co tam się stało.
Widzisz coś, tato? Widzisz dziurę w naszym dachu?
Niczego nie widzę.
Czemu?
Bo muszę się wspiąć i zobaczyć dach z zewnątrz. Potrzebna nam długa drabina.
Ale nie mamy takiej.
Nie mamy, ale znamy kogoś, kto ma.
<laughs>
Tatuś zadzwonił do pana Karola, taty Kai.
Chodź, Tymek, chodź, Kaja.
Pan Karol jest strażakiem i pracuje w remizie. Spójrzcie, to pan Karol i jego długa drabina.
Jest naprawdę długa. Hej, tatusiu.
Cześć, Kaju.
Słuchajcie, w końcu przestało padać.
Tak!
Proszę pana, mamy dziurę w dachu i kapie przez nią woda.
Tak?
Księżycowy króliczek zmógł w naszym pokoju.
No właśnie przyszedłem, żeby wam pomóc.
Hurra!
Hurra! Drabina pana Karola dosięga aż do samego dachu naszego domu.
I znowu zaczął padać deszcz.
Hej, tam w środku.
Cześć, tato!
Miej oko na te krople, Tymuś. Powiedz mi, kiedy przestanie padać, dobrze?
Dobrze! Ciągle kapie!
Okej. Mam dobre wieści. Widzę obluzowaną dachówkę.
Tata widzi obluzowaną dachówkę!
Może ją naprawić?
Możesz ją naprawić, tato?
Nie wiem. Próbuję ją dosięgnąć.
Nadal kapie, tato!
Okej. Jeszcze minutkę.
To trwa miliony lat! Naprawione już!
Tak, skończone. Poluzowała się trochę jedna dachówka. Przybiłem ją na miejsce gwoździem.
Tato, spójrz! Przestaje kapać! Hurra!
Hurra!
Naprawiliśmy to!
Hurra!
Czy ja słyszę radość?
Tak! Naprawiliśmy dach, mamusiu!
<laughs> Brawo, synku! Dziękuję za twoją pomoc. <laughs>
A jak tam z księżycowym króliczkiem?
Jest suchy, czyściutki i Tosia go tuli. <laughs> Brawo.
Wieczorem księżycowy króliczek i moja pościel były już suche. Wszystko wróciło do normy.
Na zewnątrz ciągle pada.
No wiem, co za dzień. Ale tobie i króliczkowi jest już milutko, cieplutko i sucho. <laughs>
Ale wtedy...
Mamusiu, tatusiu! Teraz deszcz pada przez sufit w łazience!
O nie.
O nie.
Musi być jeszcze jedna dziura w dachu.
Wiem, co powinniśmy zrobić. Musimy się przeprowadzić do innego domu.
Co mówiłaś, Tosiu?
Nic takiego.
I wtedy mamusia powiedziała: chciałabyś się przeprowadzić z tego do innego domu?
Chciałabyś się przeprowadzić z tego do innego domu?
Chciałabyś się przeprowadzić z tego do innego domu, Tosiu?
Nie, ja tylko żartowałam o tym innym domu, mamusiu.
Nie, to jest nasz dom.
To temat do przemyślenia.
Lubię nasz dom.
Dobrze, a teraz przyjrzyjmy się temu kapaniu w łazience. Chodź! No chodź.
I to, powiedział tatuś, byłoby na tyle.
I to, powiedział tatuś, byłoby na tyle. Cześć! Macie dobrą pamięć?
Czy pamiętacie, co się nam dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Wypraliśmy dziś jedną z naszych maskotek. Pamiętacie, którą? Czy to był piesek? Czy może króliczek? Odpowiedź jest za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to księżycowy króliczek.
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia! Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.